Tylko jedno, że dzisiaj jest najszczęśliwszy dzień, przynajmniej dla mnie, bo 8 lat czekałam na tę chwilę, żeby ten rząd powstał. Także gratuluję panu Tuskowi, gratuluję wszystkim politykom, którzy stworzyli ten rząd, że żeście się trzymali razem, że się udało. No i dziękuję wam wszystkie dziewczyny, bo my dziewczyny żeśmy dużą rolę odegrały w tych wyborach, bo żeśmy zachęcały jedna drugą do tego, żeby właśnie...
No właśnie, tutaj pani przerwę, bo te słowa pana byłego już premiera Morawieckiego, który nagle w tym swoim trzecim rządzie, chyba trzecim rządzie, no tyle kobiet i tak się tym chwalono, a wcześniej jakoś tak nie wyszło.
No właśnie, no ja myślę, że jeszcze raz pokazali, jak nie szanują kobiet, bo wystawić kobiety jak tarcza, prawda, na 2 tygodnie, to była największa żenada, na jaką pozwolił sobie ten rząd. Zresztą to, co dzisiaj pan Morawiecki mówił na zakończenie, to naprawdę, a specjalnie zostałam w domu, żeby zobaczyć te wszystkie przemówienia, to była żałość. Nagle on chce, żebyśmy my żyły jak chcemy i tak dalej. Trzeba było mówić o tym wcześniej, trzeba było robić coś dla kobiet. Także my bardzo kobiety się cieszymy, że pana już nie będzie i wszystkich panów z panem związanych. A pan Kaczyński, który dzisiaj na zakończenie, to po prostu pokazał, że jest politykiem bez klasy, obrażając pana Tuska, bo trzeba umieć pożegnać się z klasą.
To jeszcze dopytam ostatnie pytanie o Dominikę Chorosińską. Ten wybór zaskakujący dość był 2 tygodnie temu.
No cóż można powiedzieć, już nie ma o czym mówić. Ja zawsze lubię mówić o tym, co będzie, a o tym, ale to już było, zaśpiewajmy są. <laughs>